Witam Was serdecznie. Dzisiejszy, dziś, dzisiaj spotkaliśmy się po to, abym mogła Wam pokazać materiały, z jakich ja korzystam podczas malowania swoich prac. Żeby nie przedłużać, zacznijmy od spray. Prace, które maluję na biało, na złoto lub na jakiś inny kolor, to w zależności jaki kolor chcecie uzyskać, możecie, wykorzystuję do tego farby w sprayu. Są to emalie, podkłady. Ja korzystam przykładowo przy białych pracach z, ze sprayu białego matowego, którego później już nie lakieruję. Przykładowo w moich wózeczkach lub w koszach jest użyty tylko ten, ten spray i on już jest nielakierowany. Jest, nie ma połysku, jest matowy. Farby są dostępne w marketach, w sklepach samochodowych. Myślę, że łatwo, łatwo je znajdziecie. Przykładowo, ja tu przygotowałam kilka prac, których, które wcześniej wykonałam. Taką farbą w sprayu malowałam tą choinkę, tylko w, w przypadku choinki dodatkowo, może ja ją tu postawię, będzie ją widać, dodatkowo po pomalowaniu na biało wykorzystałam złoty spray. W nakrętkę wpryskałam troszeczkę tego sprayu i pędzelkiem pomalowałam brzegi choinki, żeby dodać dodatkowy taki efekt pozłocenia. Na koniec choinkę spryskałam w tym wypadku lakierem bezbarwnym. Nie mam tu zakrętki, ale wszystkie te spraye, które mają przezroczysty u góry, przezroczystą nakrętkę, są to lakiery bezbarwne do malowania. Więc tu w wypadku choinki polakierowałam. Tak samo zrobiłam to w przypadku choinki złotej. Mamy tu choineczkę złotą. Choinkę pomalowałam sprayem na złoto. Później dla usztywnienia polakierowałam lakierem bezbarwnym i ozdobiłam ozdobami. To będą spraye. Teraz jeszcze odpowiem na takie pytanie, bo ostatnio bardzo dużo osób pisze do mnie na temat druta. Jaki drut stosować i gdzie go można kupić. No słuchajcie, ja kupuję drut w sklepach budowlanych. Jest to, jak widzicie, drut na, taki, na kilogramy, na szpuli sprzedawany i ja ten drut stosuję. Do wszystkich swoich prac stosuję właśnie ten drut. Nie wiem, ile on ma milimetrów, nie mam paragonu od tego druta, bo to już jakiś czas yy, temu był kupowany, ale jest bardzo dobry w użytkowaniu. Zgina się bardzo ładnie, więc fajnie wchodzi też w rurkę, którą później możemy wyginać i, i tworzyć jakieś fajne elementy pracy. Więc to, to byłby drut. Zacznijmy teraz od następnych środków do malowania.
W produktach, które, w wyrobach, które wcześniej widzieliście u mnie, stosowałam też lakierobejcę. Moja puszka nie wygląda zbyt ciekawie. Na blogu Ania Inspiruje pokazałam nawet zdjęcie tej, tej puszki. Mamy bardzo duży wybór kolorów lakierobejcy. Jest ona do, do drewna. Różni się od zwykłej bejcy tym, że dodatkowo mamy połysk po pomalowaniu. Tu macie przykładową moją pracę, którą już na pewno znacie. Zresztą mieliśmy e, wcześniej e, wystawę takich wachlarzy. Inspiracją był wachlarz, który ja wykonałam. I on jest właśnie pomalowany e, lakierobejcą. Wachlarz ma już no, prawie dwa lata, a wygląda naprawdę bardzo fajnie. E, błyszczy się, więc e, są to dobre środki. Jedynym minusem lakierobejcy jest to, że długo schnie i ciężko jest malować prace, które są wykonane, mają dużo splotu, na przykład kosze, tak samo i tu przy wachlarzu było ciężko, bo jednak te wszystkie dodatkowe odstępy między rurkami trzeba później na drugi czy na trzeci dzień po pomalowaniu jeszcze przykryć tą lakierobejcą, więc zabawa jest dosyć ciężka, bo tutaj używamy pędzelek. Następnymi materiałami do malowania są bejce, bejce wodne. Tu mam bejcę taką z akrylem, którą bawiłam się ostatnio. Nie mam tutaj rurki pomalowanej tą bejcą, ale mi na przykład nie, po, nie podobały się kolory uzyskane z tego materiału. Są bardzo jasne, słabo kryje, jest bardzo wodnista. Dodatkowo jest bejca rustykalna, ale ta jest na bazie, jak się nie mylę, nie mylę, spirytusu, więc ma taki nieciekawy zapach. Na początku jest dosyć taka nieprzyjemna. Mamy bejce. Dodatkowo pokażę Wam barwniki. Tu mam barwniki do tkanin. Na pewno jest duży wybór w pasmanteriach, w sklepach takie barwniki są dostępne. Tak samo barwniki do jajek. Te barwniki rozpuszczamy w wodzie i też możemy malować nimi rurki. Zaraz pokażę, jak to się robi i jak się korzysta z tych materiałów. Następnym produktem są pigmenty. Tu mamy naprawdę bardzo dużą paletę kolorów. Ja je najbardziej lubię. Bawiłam się ostatnio nimi. Są to pigmenty, z którymi rozrabiamy farby emulsyjne. Jest naprawdę ich bardzo dużo, są różne firmy. Ja mam tutaj przykładowe firma Primacol i tutaj dodatkowo nie wiem, co to za firma, jakieś takie pigmenty kupiłam w sklepie. Koszt trzy cztery złote, a jest naprawdę bardzo wydajny. Nie wiem, pamiętacie mój z bloga samochód seledynowy. Ja mam tutaj nawet tą farbę, <clears throat> pigment rozrobiony troszeczkę z wodą. Kolory są soczyste i naprawdę ładne.
E, tu przykładowo mam poma-, e, od razu pomalowane rurki i te rurki wykorzystuję od razu do, do pracy. Są to rurki, y, które malujemy przed wypleceniem. Pokażę Wam, jak to się robi, jakie rurki stosować najlepiej, ale naprawdę efekty można y, uzyskać fajne, kolorowe prace, y, łączyć kolory, y, bawić się tymi y, kolorami. Tutaj mam pomalowany wianuszek jeszcze nieozdobiony, y, brązowo-żółty i czerwono-zielony. Fajnie to wygląda i po ozdobieniu na pewno będzie też fajny miało efekt. Mam dodatkowo jeszcze zrobioną choineczkę, której też nie ozdobiłam. Też pomalow-, od razu z tych rurek gotowych zrobiona pigmentem czerwonym i zielonym z rurek wykonana. Kursik macie na choinkę i na wieniec, na wianuszek u mnie na blogu. Tutaj przy tej choince zastosowałam jeszcze złotą farbę, czyli tak jak w tej białej pomalowałam brzegi na złoto. Te choineczki jeszcze są nieozdobione, na pewno w, w najbliższym czasie pojawią się na blogu ozdobione. Dobrze, teraz pokażę Wam, jak wyglądają rurki pomalowane na tymi pigmentami. Zacznijmy najpierw od rurek. Aby nie były widoczne literki, bo no, nie każdemu to przeszkadza, ale mi na przykład przeszkadza, to staram się, żeby wszystkie moje rurki, które maluję wcześniej, zresztą nawet do tych prac, które są malowane sprayem, żeby nie wykorzystywać dużo materiału, staram się jak najwięcej rurek stosować białych. Białą rurkę ja już Wam wcześniej pokazywałam i na tutorialu, chyba serduszko i u mnie na blogu robimy z, z paseczków, które mają obramowanie białe u góry. Skręcamy wtedy, no to w zależności jak to skręca, bo jedni od prawej, drudzy od lewej strony, ale skręcamy tak, żeby ten pasek był y, biały u góry, wtedy nam te rurki wyjdą białe. I takie rureczki są najlepsze do, wtedy do malowania. Tu mam już pomalowane kilka rurek. Będę wykonywała, nie wiem, może jak zdążę dzisiaj albo jutro pracę fajną taką z takich właśnie niebieskich rurek. Zobaczycie ją na pewno na dniach u mnie na blogu. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Tu zastosowałam ciemny niebieski pigment. Do, dolałam troszeczkę białego i trochę wody, żeby go po prostu rozrzedzić i żeby był bardziej wydajny. Więc kolor naprawdę wyszedł fantastyczny. Tak samo, tak samo tak jak pokazywałam Wam choinkę czy wianuszek, to są też właśnie te rurki malowane pigmentem. Jeszcze co fajne, bo rurki są sztywne. Gdzieś tam widziałam na którymś blogu yy, informację, że ciężko jest z nimi wyplatać. Wcale nieprawda, bo jak widzicie, jeżeli mamy dosyć wodną, yy, niemocno rozrobioną farbę, yy, rurki są takiej fajnej yy, giętości, że naprawdę bardzo fajnie się wyplata. I co jeszcze fajne, po wypleceniu ta praca jest sztywna, więc ją tylko na końcu, żeby nabłyszczyć, bo jeszcze jest minus tych pigmentów taki, że po pomalowaniu dotkniemy mokrą ręką, to jest pigment. Ręce będziemy mieli kolorowe, więc w momencie, kiedy wyschnie praca, zastosujmy ten lakier bezbarwny, dobrze polakierujmy i ręce brudne już nie będą. Więc radzę zawsze polakierować po skończeniu. Możecie, możecie mieszać również te różne składniki, farby. Ja na przykład tutaj mam pracę, której jeszcze na pewno nie widzieliście. Jest to mój taki świecznik, który wykonałam teraz na dniach. I tu mieszałam dwa rodzaje materiałów. Czyli pomalowałam na biało sprayem matowym ten pantofel i dodatkowo po wyschnięciu użyłam czarnego pigmentu i pocieniowałam pracę. Po wyschnięciu polakierowałam całość lakierem bezbarwnym. Tak jak wcześniej mówiłam, jakby nie było polakierowane, po dotknięciu byśmy mieli brudne ręce, więc zawsze lakierujemy na koniec. Więc możecie też mieszać te, te różne y, materiały. Przejdźmy do malowania. Ja to może sobie odstawię. Barwniki do tkanin, barwniki do jaj, do jajek. Tak jak mówiłam, nie tak jak tutaj jest w, w opisie, tylko po prostu w słoiczek więcej farby, mniej wody i fajny kolor, zresztą w zależności jaki kolor chcecie uzyskać. Ale też fajnie barwią. Ja nie mam tutaj rurki barwionej tymi barwnikami. Jest to na pewno mniej intensywny kolor niż pigment, ale, ale bardzo fajnie też wyglądają.